Yo, siemano, z tej strony Kamilowakem i dzisiaj sobie zagram w Minecrafta. Mm, już gramy na tym nowszym, bo nie chcę na tym starszym grać, bo jak odpaliłem ostatnio live'a na TikToku, to uwierzcie, że się grało tak średnio. Zapytacie, dlaczego taki nubek gra w Bedrocka? Bo jestem nubkiem. Nie no, po prostu chciałem zrobić jakąś zmianę w moim życiu, taką specjalną. I... No i tak po prostu chciałem sobie pograć z wami, pogadać. A pograć z wami w sensie takim, mm, y, że no po prostu, yy, że będziemy grali sobie w Fortnite'a razem. Chyba. Będziemy sobie grali razem w różne takie rzeczy. No i tyle można powiedzieć. Życzę wam miłego oglądanka. No to tak. Pierwszy dzień nasz nastał. No i będziemy sobie płynąć do tej trzciny, co tam była. Tutaj. Ponieważ przyda nam się do farm i różnych takich. I stara wersja mnie tak wkurzała, że tego nowego pływania nie ma. Przy okazji mnie jeszcze to wnerwiało. Postanowiłem, że będziemy w sumie sami konstruowali. Nie, to nie. Teraz tak. Chciałem sobie stworzyć łódeczkę. Boże, bo tu trzeba stworzyć to jajco. Zapomniałem. O, wiem co zrobimy. O, już pierwsze trofea są.
Teraz robimy cyk, łódeczka. Robimy cyk. Cyk. No i jest git. Tara, ta, tara, tara, ta, tara, ta. Mhm. Ej, co? Co tu się wydarzyło? Co? Eee. Gint pierdzielcu. Nie! Jest, nawet ta muszla wypadła. No to tak. Ścinamy dużo drewna. Dopiero dziewiąta dwadzieścia dziewięć. Więc może jeszcze jeden odcinek. Może nagram. Nagram. Nie wleci, tylko nagram. To spokojnie.
Hmm. W tym odcinku chciałbym sobie po prostu tak oprowadzić was po nowej serii i pozwiedzać cały nasz świat, który się wygenerował tutaj. Oczywiście seed to kamilowakem z małej wszystko na jeden dziewiętnaście kropka dwadzieścia. O, tutaj mi się wydaje, że się osiedlimy. Siup, siup, siup. I siup. Ile go mamy? trzydzieści dziewięć. To źle nie jest. Trzeba, przydałoby się też dzisiaj zdobyć pierwsze łóżko. Trzy łowieczki trzeba znaleźć, ale to problem chyba nie jest. Dynie. Hmm. Owieczka. Może tu kiedyś taki ktoś dołączy. I na dwóch ekranach będziemy sobie grali. Ale nie jestem tego pewien. To bardzo mało prawdopodobne. Dobra, już wiem, gdzie my mieszkamy. To jest miejsce idealne. Tak, wręcz, wręcz idealne.
No to tak, zamieszkujemy ten teren. Tak sobie myślę, jakby tutaj wybudować sobie domek. To pokopmy sobie trochę tego, węgla też. W każdej chwili się wszystko przyda. Tak myślę, że te odcinki tak długo nie będą trwały. Dobra. Teraz trochę jeszcze tego. Cyk, cyk. Hmm. No i cyk. Tak będzie idealnie. Tak myślę. Zrobiłbym to w taki sposób.
Siup. No nie, teraz jak tam dojść? To w tą stronę chyba było cały czas. Tak, bo tam jest ta zatoczka. Ja to pamiętam po zatoczce. Ocencie mojego skina na tym.
To jest tu. Takie może dwa dni. Tutaj przenocujemy sobie przez dwa dni. O! Hmm. Dobra, cyk. Przypalimy mięsko, odrodzimy się jedzonko i chyba zakończymy ten odcinek. Zróbmy sobie taką dużą skrzynię.
Hmm, drugi level. Jest. Siup. No i teraz jest dobrze. No to co? Mam nadzieję, że ta seria wam się bardzo spodoba. No i... No i... Cześć, cześć!